W sobotę osiemnastego lutego przed godziną osiemnastą policjanci z Czerniejewa otrzymali informację od zgłaszającego, że na drodze krajowej numer piętnaście w Czeluścinie kierujący samochodem osobowym wjechał do rowu, uszkadzając pojazd. Kolejny zgłaszający przekazał ponadto, że kierowca może znajdować się pod wpływem działania alkoholu.
Zostaliśmy zadysponowani do e, wypadku drogowego na trasie Gniezno-Września, e, mniej więcej na środku pomiędzy jednym powiatem i drugim. I dyżurny stanowiska kierowania e, z Gniezna oraz z Wrześni zadysponowali siły i środki e, ratownicze z obu powiatów. Na miejsce dotarły jednostki z Wrześni, e, z Marzenina, a także z O S P Czerniejewo e, oraz z J R G Gniezno. Po dojeździe na miejsce okazało się, że poszkodowanym był jeden mężczyzna, kierowca samochodu osobowego, który wjechał do rowu. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzielenia, udzieleniu pierwszej pomocy poszkodowanemu oraz pomocy w jego ewakuacji i przekazaniu zespołowi ratownictwa medycznego.
dwudziestodziewięcioletni mieszkaniec powiatu wrzesińskiego kierujący Oplem Vectrą został przebadany w szpitalu, po czym zwolniony do domu. Z ustaleń policji wynika, że miał prawie dwa i pół promila alkoholu w organizmie. W związku z tym mężczyzna stracił prawo jazdy, a w najbliższym czasie usłyszy zarzut prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości. Odpowie także za spowodowanie zagrożenia w ruchu drogowym.